Tym pojazdom warto zwrócić uwagę albo podkreślić może fakt, że w zasadzie na rynku autobusowym nie ma nowocześniejszych pojazdów. Te autobusy zawierają wszystko to, co jest potrzebne pasażerom, w tym przede wszystkim, o czym powiedziała pani prezydent, pasażerom o ograniczonych zdolnościach ruchowych, osobom niepełnosprawnym. Podłoga jest na całej długości autobusu niskopodłogowa, dwa miejsca dla wózków inwalidzkich. Nowość w tych autobusach, jak sądzę, w skali nawet całego kraju, rzadko spotykana, to respiratory. Te autobusy wyposażone są w respiratory, które oby nie były nigdy potrzebne, ale gdyby była taka konieczność, warto o tym wiedzieć, że w autobusie jest, gdyby była taka potrzeba, również defibrylatory. Również taki autobus można zatrzymać nawet na trasie, poprosić kierowcę, aby takie urządzenie zostało wykorzystane. Oby takiej sytuacji nie było. Na sztorkach przed autobusami Państwo macie zdjęcia pojazdów, które zostaną zlikwidowane, które zostaną zastąpione tymi jednostkami. My mamy nadzieję użytkować te autobusy przez szereg lat. Firma MAN u nas jest obecna od ponad lat 20. Około 1/3 taboru stanowią autobusy tego producenta. Oczywiście zapraszamy Państwa do obejrzenia tych autobusów. Po tej krótkiej prezentacji zaproponujemy również przejazd, krótki przejazd po Ostrowie autobusem 297 po lewej stronie, który tutaj stoi. Jeżeli będą osoby chętne, zapraszamy na krótką 10-15 minutową przejażdżkę. Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy bardzo panu prezesowi. Zanim nastąpi ta przejażdżka, poprosimy o kilka zdań naszego gościa, głównego wykonawcę naszych autobusów, pana Piotra Kwiatkowskiego.
Dzień dobry Państwu. Jest to dla nas niezwykła przyjemność móc w dniu dzisiejszym przekazać te autobusy do Ostrowa Wielkopolskiego. Szczególnie, że autobusy, które tu dziś przekazujemy, niewątpliwie mogą być dumą firmy MAN. Są wyposażone na najwyższym poziomie, zapewniając, tak jak pani prezydent wspomniała, najwyższy poziom bezpieczeństwa i komfortu pasażerów. Mam nadzieję, że dzięki temu więcej Ostrowian przekona się, jeszcze więcej Ostrowian przekona się do korzystania z komunikacji, gdyż autobusy są wyposażone zarówno w klimatyzację, biletomaty, oświetlenie LED, wszystko to, co sprawia, żeby podróż była przyjemna, miła i żeby chciało się z tych autobusów korzystać. Spełniają też najwyższą normę ekologiczną Euro 6, więc nic lepszego dla środowiska z napędem konwencjonalnym nikt nie jest w stanie na dzień dzisiejszy zaproponować. Jest to absolutny, absolutny szczyt. Na pamiątkę tej wyjątkowej, również dla nas chwili, bo jest to powrót po około 20 latach z nowymi pojazdami do Ostrowa dla firmy MAN, chciałbym przekazać na ręce pani prezydent symbolicznie model autobusu, który upamiętni tę chwilę. I ze strony firmy MAN serdecznie zapraszam do jak najczęstszego korzystania z tych wspaniałych pojazdów.
Bardzo dziękujemy panu dyrektorowi. Szanowni Państwo, w tym momencie mamy ogromną przyjemność zaprosić Państwa na pokład MAN Lion City 297. Wyruszymy na krótką pierwszą przejażdżkę nowym miejskim ostrowskim autobusem. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy Państwa dziennikarzy, ale zapraszamy także mieszkańców naszego miasta. Będzie nam bardzo, bardzo przyjemnie.
Czekaj, czekaj na nas, cierpliwie. Zobaczymy się po powrocie.
Respirator, a defibrylator. Do defibrylator to się przykłada a respirator to jest, nie, to jest defibrylator.
Nie, no co ty, Rysiu, nie.
Wyraz.